Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kolejną rację armii czeskiej, tym razem PP-D, czyli Prodiwek Potrawin, czyli racja niepełnowartościowa, taki dodatek do racji, jakby to powiedzieć, prawie czego. Więc zapraszam Was do odcinka. W pierwszej kolejności ją oczywiście rozpakujemy rację żywnościową, a później ją spróbujemy. Racja sama jest zgrzewana bardzo ciekawie na takie kratki jak tabletki do dezynfekcji wody. Więc otwieramy. Ręcznie będzie ciężko, ale jest. Więc jeśli już otworzyliśmy rację, teraz tylko wyjmujemy. Co pierwsze mamy? Krechy Platek Fitness. Czyli kruchy płatek fitness. Wygląda to bardzo ciekawie. Fajnie zapakowane. 2.10.2024. Jeszcze nie dodaję, że racja jest już po terminie ważności. 29.02.2024. Zwlekałem z tym odcinkiem bardzo długo, przez to się przeterminowała. Rację można jeść nawet po 2 latach po terminie, aczkolwiek czeskie zobaczymy, jak się sprawdzą. Polskie to po roku, amerykańskie to bardzo długo. Tak. Dodatki to później zobaczymy, bo ciekawe są też. Tuna Natural Solid. Tuńczyk. Tunak we własnym stawie. Widzicie? Tuńczyk w stawie. Dokładnie w sosie. Czyli ryba. Kolejny płatek fitness. Co tam mamy jeszcze? Instanti owocowy napój. Też wygląda ciekawie. Jeszcze mamy czekolady. 5 gram czekolady, jedną kostkę czekolady. Bardzo mało, ciekawe czemu, ale jako uzupełnienie bardzo dobre. Tak tutaj możemy to rozpakować. Zapałki. Pokażę wam zresztą teraz, jak działają. Takie wojskowe. W porównaniu do tych polskich, takie typu książeczkowego, to też są ciekawsze, nie? Zielone mamy. Świetnie się palą. Nie zasłaniam. Palą się ogólnie dobrze. Fajnie są zapakowane.
Co tutaj mamy? Chusteczki, to oczywiście nie będę wam teraz pokazywać. Higieniczna chusteczka jeszcze. Oczywiście w racjach takich jest, czeskich. I ekologiczna łyżeczka z bambusa. No jak widać. <laughs> Bardzo ciekawe. Myślałem, że będzie z tworzywa, aczkolwiek zobaczymy, jak się sprawdzi. No i dalej mamy oczywiście papier, zapakowane wszystko, taki woreczek strunowy, dosyć dobry. Takie wyraziste te kolory czerwone, jakby się zgubiło, to można odnaleźć. Tak ogółem wygląda cały zestaw racji, bardzo ciekawie. I oczywiście dodam kolejny raz, że to nie jest pełnowartościowy posiłek, tylko jakby dodatek do racji, więc i tak tego jest sporo. Możemy jeszcze później na końcu obliczyć, ile to ma kalorii, więc jeszcze wam pokażę tył. Tak to wygląda, więc tak. Jeszcze wam dodam w tym woreczku strunowym jeszcze tutaj schowane było pomiędzy tymi chusteczkami wykałaczka i bardzo ciekawe tabletki do dezynfekcji wody. Water Purification Tablets z chlorem najprawdopodobniej. Takie są tańsze oczywiście. Tablety na ciśnienie wody. Tabletki na ciśnienie wody. <laughs> Do oczyszczenia wody. Tak wygląda. No. Oczywiście to też przetestujemy, zobaczymy. Wam to pokażę jakoś, nie, przyklejone. Tak jak te polskie nasze wyglądają. Tylko trochę inaczej. 30 minut, tak jak polskie, bardzo dobre. I to już jest całkowicie wszystko. Więc testujemy. Zapraszam Was do degustacji. Więc tak, jako pierwsze przetestujemy kruchy płatek fitness, bo są akurat dwa, więc przetestujemy. Tutaj macie skład. Takiej dosyć świecącej folii, aczkolwiek nie jest jakoś bardzo świecąca, więc raczej nie demaskuje nas. Takie typowe wafle. Świetny zapach, o wiele lepszy niż te ze sklepu, takie te takie zwykłe ze sklepu, nie wiecie, o co chodzi. Te zbożowe. Więc tak. Fajnie pachnie. Mega dobry. Lepszy niż te ze sklepu, aczkolwiek.
Bardzo podobny do tych ze sklepu, więc wafle akurat są bardzo dobre. Tak, teraz przetestujemy sobie tuna, czyli tuńczyk Made in Spain. Spain. Jak widać, nie jest to czeski. Omega 3, zdrój Omega 3 Mastanich 04.02.2025, czyli jeszcze rok ważności. Więc data na racji to jest tylko data produktu, który ma jak najkrótszą datę ważności. Takie są wymogi. Więc coś może być na przykład o rok termin ma jeszcze, nie? Tak to wygląda. Złote. No, na zrywkę. Lekkie, fajne. Ogółem można podgrzać nawet. I teraz przetestujemy naszą łyżkę z bambusa. Świetny zapach, jak typowy tuńczyk. Aczkolwiek jest naprawdę mocno zamknięty. Opornie się zrywa wieczko. Więc jakby... Zapach świetny, już to mówiłem, wiem. Dobra. Jak taki typowy tuńczyk ze sklepu wygląda nawet trochę lepiej. Świetny. Smakuje jak taki typowy tuńczyk ze sklepu. Taki mniej aromatyczny może. Trochę taki, no taki gumowy, ale i tak jest mega dobry. Spróbujemy jeszcze z waflem. Szczerze, bardzo dobre połączenie to jest. Tuńczyk jest bardzo dobry, więc teraz spróbujemy jeszcze 5-gramową czekoladę. Horka czekolada. Chyba gorzka. Bitter chocolate. 5 gram minimum cocoa. 52 kk chyba. 100 gram ma 549 kalorii. Dobry skład.
Testujemy. Świetny zapach. Takiej czekolady naturalnej, gorzkiej. Patrzcie, jak to wygląda. Na cztery kawałki można podzielić. Aczkolwiek ciężko będzie. Nie wiem. Można. Miękka, nie jest twarda. Dziwię się, taka dosyć miękka, nie? I to nie, że się rozpuściła czy coś, bo naprawdę nie ma dzisiaj temperatury 25 stopni raczej. Dobra, taki dosyć dziwny posmak ma, jakby takie wymieszana gorzka z mleczną, tak pół na pół, nie? Świetna czekolada. Tak, mamy wodę, więc teraz przetestujemy sobie Instanti owocowy napój. Tak on się prezentuje, podobnie zapakowany jak w amerykańskich, na brązowo. Trochę jaśniejsze oczywiście. To też takie... Folia trochę wytrzymalsza moim zdaniem. Aczkolwiek taka sama. Otwieramy. Jak taki cukier. Normalny cukier, nie? Taki żółtowy cukier. Więc tak. Do litra wody aż. Tu jest 40 gram. W poprzedniej racji trzeba było do 400 chyba, albo 800. Nie jestem pewien, coś w tym stylu, bo było mniej tego. Tu mamy większy. Tak to się prezentuje. Oczywiście trzeba pamiętać o nawodnieniu, więc tam jest jednak, no, do litra. No, wygląda ciekawy ten kolor. Przewodniłem trochę, bo nie wymieszałem. Tak, nie wymieszałem wtedy. Teraz jest dobre. Napój 10 na 10.
Napój nie jest po dacie ważności. Nie ma żadnych E, jedynie witamina E. Dużo witamin. Takie elektrolity jakby. Coś w tym stylu z witaminami. Zawsze warto. Zawsze warto, są dobre. Tak, oczywiście. Przetestujemy teraz tablety na ciśnienie wody, czyli tabletki do utlenienia wody. Tablety na czyszczenie wody, czyli tabletki na czyszczenie wody, jakoś tak. Otwieramy. Instrukcja. Nie, warning. Nie można do oka brać, czy jakoś tak. Te tabletki chyba są w Brytanii wyprodukowane, z tego co tu przeczytałem. Love Tablet. Action Tablet. Podobne do naszych polskich takich Aidpol. Javel Aqua. Te tak się prezentują, czy inaczej wyglądają. Są też białe jak chlor. Bo pierwsze moim zdaniem. Więc jakby to powiedzieć, wyglądają takie bardziej okrągłe są, jak takie jakieś, jak takie chlorowe po prostu, nie? Takie białe właśnie. Więc wrzucamy, zobaczymy i oczekujemy pół godziny. Jeszcze wam pokażę fajną reakcję tych tabletek. Jak taka multivitamina. To nie jak te polskie trzeba poczekać, aż się same rozpuszczą. Powoli tylko tak się do wody, nie? Zakręcamy i widzimy się oczywiście za pół godziny, jak tabletka zadziała. Minęło dokładnie pół godziny. Woda, nie wiem czemu, zrobiła się jak biała i jakby to był wybielacz normalnie. Zobaczymy. Oczywiście to jest woda z jeziora. Z samym basenem pachnie. Takie to jest mocne, że normalnie smakuje jak taka typowa tabletka do dezynfekcji wody. Smakuje jak tylko tabletka do dezynfekcji wody. Tyle samo chloru jest co w innych. Z tego co mi się wydaje. 8,5. Da się wypić, aczkolwiek jest niedobra, więc warto do takiej wody litrowej. Jeśli nie mamy dostępu do zwykłej wody, dodać właśnie ten napój izotoniczny napój, który jest w racji żywnościowej. Można tutaj wsypać zamiast do takiego, nie? Albo chociaż połowę tego i połowę do litra, nie? Zależy, czy się ma dostęp do czystej wody, czy nie. Jak się ma, no to niepotrzebna jest w ogóle tabletka. Cała racja, oceniam ją na około 10, 9 na 10 załóżmy.
Jakościowo to 10 na 10 można byłoby powiedzieć. Jest dobra. No i ta łyżka była ciekawa. Więc napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek. I do zobaczenia na następnym odcinku. Pa!